On się obudzi, zje śniadanie, kurwa umyje zęby i będzie trzynasta.
To zadzwoń do niego.
Ja dzwonię, ty mówisz.
Uuu, no to nic, jedziemy pod chatę, no. Będziemy kurwa trąbić, dudnić. Zobaczymy, czy się udało obudzić Bartka. No umówił się na nagrywki.
Kiedy?
Ja wczoraj z nim gadałem przez telefon.
Aha.
Dobra, podejście numer dwa.
O! Rozłącz.
Se dał nie przeszkadzać. Przechytrzył nas.
Przechytrzył nas, no.
Zaraz mu wjeżdżamy tam.
<laughs> A, zobaczymy, kto kogo przechytrzy.
No,
Ale ja mówię po jakąś piekiel, po, po piekielną pobudkę do oczu.
no to idziemy po najostrzejszy sos i ten. Wpierda...
Wcieramy mu w oczy.
W, I w dupę. Próbujemy... Myślę, że Bartek napisał. Taką ku... folię, żeby położyć na ziemię. Na to wylejemy wodę i na to jakiś taki płyn, żeby było ślisko i będziemy grali jeden na jeden w piłkę. Ciężka jest ta kamera w pizdu.
Po to.
Na styk.
<laughs> Ale satysfakcjonujące.
Bierzemy wózek na pewno. Mi się przyda, no.
A, do strefy nie?
Pa, na, na samym wejściu stretch.
O. No dobra. A jaką folię do takiego położenia na ziemię? Czekaj, pięć na cztery to jest tak, wiesz. Patrz, tak jak, tak jak od tamtego końca do tego to jest pięć metrów chyba.
Powinno być git. Ty masz miarę w oczach?
No ale nie, no zobacz, pięć kroków takich. No. To jest coś takiego, pięć?
I cztery.
To jest takie coś, no.
To styknie, styknie.
Siema widzowie, z tej strony Marczyga Ostryga. Dzisiaj robimy piekielną pobudkę Bartasowi. Dobra, dobra. Jest! Tas, kupela. Pobudka.
Dobra, nie wzięliśmy piłki, więc jesteśmy jeszcze u Gąziola po piłkę. Ty sobie ten? Prysznic bierzesz? Dwa majtki mamy i żadnego nie wzięliśmy.
Ale nie mogę. Serio. Dziękuję. O, patrz.
<laughs> A się tu ładnie, ładnie ograj.
Ue.
Jeszcze na kamerę tylko.
Jej, ale dziwne, nigdy nie głaskałem owcy. <laughs> Co się dzieje? What the fuck? A ja ją pogłaskałem. Że nie, no nie wiem, mi jakoś bardzo łapa. Chcesz pomachać? Powąchaj. Ej, duże!
Spore, nie?
No, jeden v jeden spoko.
O kurwa! O kurwa! Oby to szybko nie wyschło, bo to na tym słońcu czarna mata w sumie.
<laughs> Totalną pogardę mu robię teraz, nad główką. Rainbowek. Mhm.
Trzy, cztery.
Po krótkiej rozgrzewce doszliśmy do konkluzji. Znaleźliśmy zasady dla, dla tej naszej gry. Mamy tak, po trzy próby, żeby wprowadzić piłkę i strzelić bramkę, a obrońca przy każdej musi wybijać po prostu. No i, to, kto więcej punktów zbierze.
I kto... Dokładnie.
Gol to jest punkt jeden, tak?
Dobra, za łatwo, za łatwo.
No plan był dobry, no.
Dobra, zmiana, zmiana zawodników, zobaczymy, jak to pójdzie teraz.
O, ale tutaj skill wjechał! Trzy, cztery, start.
Zawijamy już ogólnie, ale idę obczaić owce z bliska.
Chodź, Lena, idziemy na misję. Ja ci pomogę, ale ty musisz być wykonawczynią, bo ja trzymam kamerę. Idziemy odpalić wodę. Nie, właśnie nie działa w ogóle. Może ktoś jak... Może ja ją zakręcę. Zobacz. <laughs> Musisz tam wejść. <laughs> Nie no, żartuję.
They try to take it, I'm getting it back. And if they hit me, they gotta get taxed. I'm making hit after hit after hit, and I promise you, boy, every one of them slap. Hop on a verse and I body it quick. They never work, and it's why we don't.
Nelson, chodź ze mną. Bo wiecie, vlogens, jakiś trap house'ik, nie? Szukamy bicików, zobaczcie to. Zaczynamy od whipików, nie? Mamy tutaj Cuprę.
Cupra.
Cupra.
Dyfuzorek, pokaż.
Maxonic, wiadomo. Czysta kuca pod maską.
Wiadomo co chodzi.
I w zestawieniu.
Lecimy dalej. Podobno najlepsza. Ole ujebano.
Stary.
Masakra, tu się taki detailing przydał.
Ale wiesz, ale... No, no.
Robimy.
I słuchaj tego.
Kolejny klient, dobra, lecimy dalej, nie zawalamy.
Jest bra. C H R K K, nie?
C H R K jest okej, dobra.
Idealu. Ale felga, zobaczcie.
Alus? Taki, taki ujebany, że to jest szok. Nie?
Ale stary, trzydzieści cali, nie?
Ogólnie... I dobra, najlepsze w tym wydaniu.
Nie.
O ja pi...
Astra.
To jest za wypas.
Czego ujebana. Ja może nie będę robił, bo to...
Nie no, bez przesady.
To...
Ale lotę ma... Pokalu stary, bo to nie jest byle co.
Co?
To jest oryginał, nie?
No jest...
Uuu, zapomnieliśmy o czymś, widzowie.
Zapomnieliśmy o czymś, ona jest tak...
Widzowie, patrzcie to, bo to jest City.
Ona jest tak mocna. Patrzcie.
To, jaki to jest rocznik?
To logo mówi wszystko, nie?
Ej, to jest salonówka, nie? No dobrze to wygląda.
Ale wiesz, że to nie koniec Carspota, nie? To jest największy banger na tym podjeździe, nie?
To już jest... No.
Mamy Toyotę, japońska motoryzacja.
No. Ja z Japonii przyjechał.
Robimy reveal dla widzów, patrz to.
No.
Patrz to, a Bartoszewski to robił, patrz to. Patrz. Ideolo. I bierz sobie dziabka, drugiego dziabka i trzeciego dziabka.
Zajebiście. Takie śniadanie, nie? Po królewsku. Wczoraj mieliśmy małą imprezę tutaj na działeczce. Jakieś szoty.
Jaką imprezę? Nic tu się nie dzieje.
Chcieliśmy coś nagrać. Jest Mike, ale ku... ta przejściówka się zepsuła.
Sama się zepsuła. I jak się ją dobrze ustawi, to się da nagrywać, więc dzisiaj jak już jesteśmy trzeźwi, to coś nagramy zaraz.
Wczoraj też byliśmy trzeźwi.
No, ale podsumowując, zaraz nagrywamy jakąś nutkę, a potem lecimy na kajaki, także wszystko zobaczycie w tym vlogu. Kumacie to, jaka tu jest patelnia, widzowie? Ibiza? To się pali. Ej, Bartas, szczerze, na twoim miejscu schowałbym Ibizę gdzieś do cienia, nie?
Ogólnie boję się tam wejść. Jadę z otwartymi drzwiami.
Do środku.
O! O!
A! Ej, poparzyło mnie! Nie, nie upieram się. Idę ocenić ciepłość wody.
Jest lekko zimno, ale, ale jest przyjemne.
Ej, no lekko zimna.
Uuu.
Zimna, co? W tą pogodę to może być taka zimna.
Generalnie klimat jest tropikalny, nie? No, sami widzicie Floryda, aligatory się na nas czają tutaj w krzaczkach. Patrzcie, tam płynie, płynie.
This that shit to make 'em all go dummy. Now I got bread, they all want something from me.
Ja wiem, k***a, potraficie synchronicznie pływać? Patrz, jeden robi w prawo, to drugi też za nim robi w prawo.
O, i się zgrali, pato.
Ej, ja coś! Ty chyba pasję nową odkryłeś! Bo wiosłujesz, jakby do końca miało nie być, kurwa. Kurde, musimy ich dogonić.
Dobra, pływamy w jakieś koszary. <gasps> Marcin się wypierda!
Czekaj, muszę do tyłu.
Nie, to był najgorszy pomysł ever. To... O, pajęczyna. <gasps> Co to jest? Że tyle robalów po mnie chodzi.
Ale patrz, jakie to są zdrowe konie, gościu, to jest kurwa.
Duże takie, nie?
Takie kurwa, no.
Jeden kosztuje pewnie z bańkę, nie, może nie.
Ej, Lena, oceń konie.
To jest e, małopolskie.
Tak?
Co to znaczy?
E, to jest ten, ciepłokrwisty.
<laughs>
Ej, dobra, to wszystko wiem, dobra.
No.
Ej, to już wszystko wiem ogólnie, dobra, to, to już dzięki za...
Ejo, ejo, moi kochani, w tym momencie trwa wyścig. Kto będzie pierwszy na końcu? Daję nagrodę. Trzy, cztery, Marta.
Trzy, cztery, hop.
Ale zapierdolę z Bartekiem.
Nie no, mocni jesteście, no.
No, my też się staraliśmy.
Ja wiosłowałem kiedyś ogólnie.
Mhm.
Zajęliśmy drugie miejsce.
Tak beka z Gąziola i Bartka.
Tak, my, my, my wzięliśmy ten wyścig na serio. Tymczasem Gąziol i Bartek. Nawet ich nie widać.
To są zwycięzcy. Pokażę.
Hell yeah.
I tu masz stary ten tołek do stania.
Gdzie?
Tu, to już na tym? I lecisz do wody.
Gdzie to trzyma?
No, no ludzie.
No mocno, nie?
A jak to złapiemy? Gdzie ty to chcesz dosięgnąć?
No weź to tu przesuń.
Nie ma opcji. A co jak to za...
Nie wiem, ale nie, trzymaj to.
Zawiesisz to się?
No nie, to nie działa.
Co, idziemy na tamtą plażę, czy co?
No ale myślisz, że to jest ta? Że nie ma, na... <laughs> że nie ma następnej?
Następnej?
Trzeciej, do trzech razy sztuka.
Ej, szczerze nie. Ta jest dosyć dojebana, tylko jej brakuje trochę.
To patrzcie, biegnę z wami, widzowie. No. Przycho...
Weź zobacz, czy tam zerknij.
Zerknę tak trochę. No p***a tu jest. Robimy pranka. Mówimy, że jest lina, że jest pa trzydzieści osób. dwadzieścia typa tam jest na tej linie. For real, mówię naprawdę, no dobra.
Pokaż k***a nagranie. Nie ma.
No to muszę zatrzymać. Wróciliśmy na pierwotnego spota, nie?
No.
I to jest płycizna straszna, raz skoczyłem.
Lena, podasz mi? Proszę.
Ja ci podam. Trzymaj.
Goście zatrudni.